Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, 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 do windy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Dobrze spionizowany język to marzenie każdego logopedy. Dlaczego? Ponieważ ma on ogromny wpływ na właściwą pozycję spoczynkową języka oraz prawidłową realizację głosek. Istnieje mnóstwo ćwiczeń, których celem jest pionizacja języka. Jednym z nich jest windziarz. Wiecie, kim jest windziarz?
Co?
Windziarz to osoba, która obsługuje windę. No, śmieszne, prawda?
Tak.
A wy dzisiaj będziecie windziarzami.
Tak.
Zobaczcie. To będzie nasza... Yy...
Ja będę pierwszy.
Dobrze, ja wam zaraz powiem, co macie zrobić. No, poprawię sobie czapkę. I teraz tak. Nasz język musi być teraz bardzo silny. I zobaczcie, co robimy. Język wyciągamy do przodu. Proste plecy, proste, proste plecy. Yy, stopy na podłodze.
Dobrze. Tak?
Udało się?
Tak.
Dobra, dobrze. Proste plecy, stopy na podłodze. Jesteś gotowy? Tak. Dobra. Dobrze, wyciągnij. Tak, o, tak. I teraz mocno, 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 mocno. Pupa! Pupa jest na krześle. I patrz na wujka mi się. I do przodu, do góry język, do góry język. Do góry język, do góry język, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Opa! Dobra, i teraz mocno, mocno wy... Mo o, o! Jeszcze raz. Nie poddajemy się. Dobra, jeszcze raz. Dobra, mocno język w górę, język w górę. Głowa nie może tak uciekać do tyłu. Ale winda. Proszę tak, te plecy, tak. Proste plecy. I teraz, Ninko, świetna praca języka, świetna praca języka. Winda idzie w górę. Pięknie, pięknie jedzie w górę winda. Piękna praca. Pięknie pracujesz językiem. Bardzo ładnie. Dobra, i jeszcze raz. I jeszcze. Do góry. No, bardzo ładnie. Ba no, języku, języku do góry. Mocno w górę, mocno w górę, Nina. W górę język, w górę. Podnoś, podnoś, język jest silny. Silny język. Tak, jeszcze zobacz, jak już nam mało zostało. Mocno, mocno trzymamy. Trzymamy. Mocno w górę, w górę. Podnoś, podnoś, podnoś. I Pach! W zabawie windziarz ważne jest to, aby ciało dziecka było w miarę stabilne, plecy wyprostowane, stopy na podłodze i jeżeli jest problem z tym, że głowa ucieka do tyłu, mm, możemy sobie pomóc, przytrzymując brodę dziecka. U nas y, były niemałe trudności w wykonywaniu y, tego mm, zadania, co pokazuje, jak niełatwą sztuką jest pionizacja języka.